Brzydki oddech, zły zapach z jamy ustnej to jest coś, czego często sami nie zauważamy, a to psuje bardzo różne relacje. Witam Was serdecznie, Michael Strachanowski, Gabinet Marzeń, czyli wszystko na temat, co zrobić, aby mieć piękny i biały uśmiech. W tym odcinku Agnieszka Majstrak, higienistka, szkoleniowiec, odpowie nam na pytania, co zrobić, jeżeli mamy zły zapach z jamy ustnej, zły oddech, brzydki oddech. Co zrobić w takiej sytuacji?
No przede wszystkim to sprowadza się taki nieprzyjemny zapach z ust do higieny jamy ustnej. To jest w ogóle taka podstawa. Jak nie będziemy odpowiednio dbać o naszą higienę, nie będziemy myć co najmniej dwa razy dziennie zębów, nie będziemy używać nici dentystycznych, płukanek, no to niestety ten nieprzyjemny zapach z ust będzie coraz większy, coraz większy. Jedynym takim wyjątkiem, taką normą można powiedzieć, to jest to, że jak się budzimy rano, to też mamy taki nieprzyjemny zapach z ust, ale to jest spowodowane tym, że w ciągu nocy wydzielana jest mniejsza ilość śliny i to dlatego. Natomiast są osoby, które w ogóle na co dzień mają też tak zaburzoną, zaburzone wydzielanie śliny i wtedy już trzeba udać się do specjalisty albo po prostu stosować takie środki, które będą pobudzać ślinianki do produkcji odpowiedniej ilości śliny.
Co to za środki?
Jeśli Słucham?
Co to za środki?
To są na przykład pianki nawilżające, żele, płukanki, specjalne takie gumy do żucia, które pobudzają pracę ślinianek, żeby ta odpowiednia ilość śliny była w jamie ustnej. Bo ślina jest bardzo ważna w naszej, w naszej jamie ustnej, dlatego że po zjedzeniu ta ślina opłukuje resztki pokarmu z języka, z dziąseł, z zębów, z przestrzeni międzyzębowych i, i wtedy one nie zalegają. A jak jest mniejsza ta ilość tej śliny, jest suchość w jamie ustnej, no to niestety, ale to, to wszystko zostaje nam, tak, w jamie ustnej. I to też nieprzyjemny zapach.
Kurczę, Agnieszka, aż, aż mówi, jak mówisz o tym, aż, aż mi zaschło w buzi.
Tak, i właśnie to jest, o to chodzi, dokładnie.
Muszę się napić.
I o to chodzi, że, no bo wszyscy mówią, pij minimum dwa litry wody, tak, dziennie. No a to nie jest tylko dla naszego zdrowia, żeby cały organizm nawodnić, ale i też tą jamę ustną nawadniamy. Woda naprawdę ma dobry wpływ na wszystko, więc trzeba się po prostu nawadniać. I wtedy zęby też będą zdrowe, będzie inny zapach z ust.
Więc widać, że dużo rzeczy jest takich wspólnych, tak, że nie tylko działa na jedną rzecz, na przykład taka woda. Jeszcze przede wszystkim też takim, jeśli ten zapach nam się nieprzyjemny z ust utrzymuje dłużej, no to na przykład może świadczyć o tym, że mamy próchnicę, tak? Czyli bakterie próchnicowe, które nam tam się rozwijają w jamie ustnej, psują nam zęby, powodują nieprzyjemny zapach z ust, powodują ból. Więc udajemy się do lekarza dentysty w celu leczenia. Dodatkowo mogą być to zapalenia różnego rodzaju, na przykład zapalenie dziąseł, zapalenie przyzębia, mogą to być owrzodzenia, wtedy też się zbiera, często przy takim, przy takich zapaleniach często pojawia się wysięg ropny. No i to też jest powodem do tego, do tego nieprzyjemnego oddechu, tak, że, że, że powstaje. A jak wiadomo, to jest niekomfortowa sytuacja dla nas, prawda?
Tak, bardzo, bardzo, bo ja nawet powiem ci, że do tej, do tej, do tej pory na przykład pamiętam, pamiętam taką jedną sytuację, gdzie przyszedł do mnie przedstawiciel handlowy do mojej przychodni w Londynie i ja to po prostu, on chciał coś ode mnie, coś mi zaoferować, co według niego było dobre dla, dla mojej przychodni, ale po prostu jak się odezwał, to ja aż musiałem się odsunąć od niego i, i bo poczułem nieprzyjemny za, zapach z ust.
Ten oddech taki.
I podejrzewam, że on sam tego nie odczuwał, e, albo nie był świadomy tego, że ma taki zapach, ale ja musiałem się odsunąć. I pierwsze wrażenie, jakie on na mnie zrobił, po prostu było bardzo negatywne. I, i, i teraz ja go, nie, znaczy w, w tamtym momencie oceniłem go, że, że nie dba o siebie, nie, nie dba, nie dba o swój, swój, swój stan zdrowia, o, swój, o stan jamy ustnej.
Mhm.
Miałem taką ocenę wtedy i od razu się jakby się zamknąłem, w sensie takim, że nie chciałem nic z nim robić, bo się od razu się odsunąłem. I to też pokazuje, jak, jak na przykład e, ludzie mogą oceniać daną osobę, czyli na przykład ciebie, gdzieś idziesz i nie, samemu się e, ma zły zapach z, z ust, z buzi e, i to po prostu od razu ludzie mają inne, inne wyobrażenie o, o danej osobie. Ale to może też wynikać nie, niekoniecznie ze, ze, ze złej e, higieny, ale może też może wynikać też z na przykład e, akurat ze zjedzenia czegoś wcześniej, albo na przykład z jakichś chorób.
Tak. Na przykład, no wiadomo, jeśli zjemy czosnek, tak? <laughs> Czy, czy osoby palące tytoń, papierosy, no to też, też tam nieprzyjemny zapach z ust jest. Czy cebula, no to należy tak umyć zęby po prostu po zjedzeniu takich produktów, ale ten proces, kiedy ten zapach zniknie, no to troszeczkę potrwa, tak?
Tak.
Bo zanim zacznie się trawić te pokarmy, to, to potrwa. Natomiast Czasami niektórzy, niektóre osoby mają halitozę. Często w reklamach na pewno słychać <laughs> o tej chorobie, bo jest wspominana. No to pojawia się wtedy, kiedy do naszej jamy ustnej trafiają po prostu bakterie beztlenowe, które rozkładają pokarm, gdzieś tam się zagnieżdżają i one powodują wydzielanie lotnych związków siarki. I to jest ten taki odór, taki dziwny właśnie z ust. To też często się pacjentom zdarza. No i tutaj trzeba co? Oczywiście usunąć stany zapalne, tak? Wszystkie ogniska, bakterie, trzeba stosować płyny przeciwbakteriobójcze, które, które niwelują po prostu te stany zapalne, usuwają. No i przede wszystkim kontrola u stomatologa, tak? To jest, to jest przede wszystkim. Natomiast zdarza się tak, że jeszcze mamy od strony układu pokarmowego jakieś choroby. Może to być na przykład problemy z wątrobą mogą być. Też wyczytałam, że od nerek, jak mamy niewydolność nerek, też mogą się pojawiać taki nieprzyjemny zapach z ust. Przy cukrzycy. Także też tutaj pacjenci muszą zwrócić uwagę. Jeżeli odczuwam nieprzyjemny zapach z ust, idę do lekarza dentysty, do stomatologa, higienistka zrobi profesjonalną higienizację, zaleci różne produkty i to nie pomoże, no to trzeba udać się dalej, po prostu dalej szukać przyczyny, dlaczego, dlaczego tak jest. Ale tutaj, tak jak mówiłeś o tych osobach, z którymi się spotykamy, rozmawiamy, tak jak powiedziałeś o tym przedstawicielu handlowym, wydaje mi się, że też to też wynika z tego, że nie wszyscy właśnie wiedzą, że, że ten nieprzyjemny zapach z ust to jest jakąś przyczyną czegoś, tak, że coś nam dolega. Czasami to jest brak czasu, no bo, no bo zapracowani jesteśmy, biegamy wszędzie, ale zapominamy o siebie zadbać. I to też jest złe. Albo może niektórzy też myślą, że to jest normą, tak? No ale to, to nie jest, to nie jest norma. I to są takie charakterystyczne zapachy z ust. No i ja jako <laughs> higienistka mam doświadczenie przy takich zapachach, więc ja już potrafię rozpoznać, czy ktoś ma dużą próchnicę, <laughs> czy ktoś ma na przykład kamień poddziąsłowy, bo kamień poddziąsłowy, który znajduje się przy zębach, również powoduje stan zapalny i nieprzyjemny zapach.
Aha, i ten zapach się różni, tak? Wtedy czujesz, że jest inny zapach, tak?
Tak, tak, trochę, trochę tak, trochę różnią się te, te zapachy. To są, przy próchnicy jest inny zapach, taki specyficzny na pewno. Na pewno wielu z pacjentów, jeżeli mm, leżało u dentysty na fotelu i dentysta um, otwierał zęba, to myślę, że nieraz pacjenci poczuli taki zapach. To jest taki specyficzny zapach.
Jest, jest.
W kamieniu też, też jest, też jest taki, no, czuć taki ten stan zapalny, wysięg ropny.
Czuć to po prostu. I tak jak mówisz, no ja też potrafię rozpoznać już, że ktoś ma nieprzyjemny zapach z ust właśnie po rozmowie. I, i już na przykład ta osoba powinna na pewno udać się do stomatologa, żeby skontrolować, wyleczyć zęby. Ten odór tej, tych związków lotnych siarki też jest specyficzny taki. Chyba większość z nas wie, jak, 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 od, jak czuć siarkę, tak? Jaki to jest zapach. No niestety, to jest niekomfortowe, tak? Też ciężko nam jest zwrócić uwagę.
Tak, dokładnie. Jeżeli na przykład osoba bliska może z-, zwrócić uwagę na to i, i, i też ważne jest to, żebyś, jak jeżeli ktoś zwrócił uwagę, żeby się od razu nie, nie obrażać i, i zamykać w sobie, tylko wziąć to po prostu, okej, sprawdzić, jaka jest przyczyna, bo może to było tylko jedzenie, a może, może trzeba się udać do, do higienistki albo do dentysty, także, czy, albo do innego lekarza.
Tak.
Także to trzeba po prostu sprawdzić i, i, i rozwiązać ten problem szybko, bo, bo może też na przykład są związki, zburzyć e, relacje pomiędzy, pomiędzy ludźmi, na przykład w związku, prawda? Bo wtedy tak, tak, to są to po prostu tak, to jest, to jest coś, co wpływa na, na zmysły.
Też tak może być. Zgadza się.
Także trzeba, trzeba o to bardzo dbać.
No, ale żeby też tak do tego nie dopuścić, czyli, czyli co? No, no przede wszystkim higiena, tak? Wszystko się wprost sprowadza do higieny, tak jak już w każdym odcinku mówimy. Czyli mycie zębów co najmniej dwa razy dziennie, co najmniej przez dwie minuty, stosowanie nici dentystycznych, płukanek. I jeżeli gdzieś nam się pojawia taki nieprzyjemny zapach, gdzieś się znajdziemy, to wybierajmy na przykład takie pasty, które mają jakiś dodatek przeciwbakteryjny, przeciwzapalny, tak samo płyny do płukania jamy ustnej. Też wybierajmy z takimi składnikami, które powodują, że te bakterie zostaną usunięte. Przynajmniej może nie do końca, ale jakaś część tych bakterii, tak? Bo, bo jednak najlepszym rozwiązaniem jest częste, regularne, kontrolne wizyty u stomatologa, u higienistki stomatologicznej. I jak będziemy dbać o siebie i będziemy regularnie to wszystko wykonywać, to takie rzeczy nam się nie będą pojawiać.
Dokładnie. Agnieszka, dziękuję bardzo za, za dobre wskazówki, za naświetlenie problemu, bo problem jest w społeczeństwie duży.
Jest.
Ludzie nie zwracają sobie uwagi, nie czują tego, przyzwyczajają się do wielu rzeczy, ale właśnie takie wskazówki, które ty dajesz, to mogą pokazać i zwrócić uwagę ludzi na problem. Bardzo ci dziękuję. I do, do zobaczenia na następnym odcinku.
Dziękuję.
Będzie na pewno następny ciekawy temat, który pomoże tobie w uzyskaniu lepszego uśmiechu.
Do zobaczenia.